Witam Cię na kanale Tribu de Luna. Witam Cię we wspólnej ceremonii intencji. Jako cel wzmocnienie intencji i wspólne połączenie energetyczne. Dziś wspólnie stworzymy przestrzeń dla naszych intencji. Zapisz swoją intencję w komentarzu lub wypowiedz ją na głos. Zamknij oczy. Połącz się z energią grupy. Wspólnie wzmacniamy nasze intencje. Wysyłam intencje zjednoczenia, miłości, harmonii, wdzięczności dla mojego plemienia, dla siebie i dla całego świata. Wyobraź sobie, że Twoja intencja już się spełniła. Poczuj wdzięczność. Dziękuję, że jesteś częścią tej podróży. Razem tworzymy potężną energię. Dawno temu pewien podróżnik szukał prawdy. Wędrował przez pustynię, lasy i góry, ale nigdzie jej nie znalazł. W końcu spotkał starca, który powiedział: Prawda nie jest ukryta na zewnątrz, lecz w twoim sercu. Wtedy podróżnik zrozumiał, cały czas miał odpowiedź w sobie. Zaufaj procesowi, nie wszystko musi być zrozumiane, by było prawdziwe. Słuchaj swojej intuicji, ona zna drogę. Oddychaj spokojnie. Dziękuję Ci za naszą wspólną medytację. Wracaj do niej, kiedy tylko będziesz chciał, chciała. Podziel się tą medytacją. Życzę Ci cudownego dnia.